Dzisiaj przygotuję krewetki słodko-kwaśne, po których może Ci się poszczęścić. Zapraszam. Dzisiaj pokażę Ci, jak przygotować słodko-kwaśny sos z krewetkami, a to na specjalną okazję. Na patelnię lub do rondelka dodajemy cukier, ocet spirytusowy, odrobinę wody zostawiamy sobie do mąki ziemniaczanej, którą tutaj rozdrobimy, a resztę wlewamy na patelnię. Wymieszamy tak, żeby skrobia ziemniaczana dobrze się połączyła z wodą. I teraz potrzebujemy, o, mam tu duże, trzy ząbki czosnku, drobno posiekaj. Nie musi być jakoś super równo. Czosnek posiekany dodajemy do sosiku i chilli peperoni. One nie są takie turbo ostre, dlatego użyję spokojnie całej. Kroimy na drobniejsze kawałki. Ja daję razem z pestkami, bo naprawdę nie jest jakoś super ostra. Cyk i do pozostałych składników na patelnię. I redukujemy około trzech minut na średnim ogniu. W międzyczasie przygotowujemy krewetki. Jak dostaniesz takie krewetki właśnie z pancerzami w sklepie, to super, bo tych pancerzy akurat nie będziemy dzisiaj używać, ale je się suszy i później można zrobić sobie takie super krewetkowe masło właśnie do bagietki chociażby. Albo na przykład do zupy. Jak wysuszysz właśnie te pancerze, to one spokojnie Ci przetrwają w szczelnie zamkniętym słoiku albo torebce około dwóch miesięcy i później smażysz je sobie właśnie na maśle albo na oleju, przygotowując zupę, chociażby tom yum, którą znajdziesz gdzieś tu, która jest super pyszna. Pancerze zdejmujemy i zostawiamy do wysuszenia. Kolejna ważna rzecz przy krewetkach, jak kupujesz właśnie świeże, to jest to, żeby wyjąć jelitko. Widzisz, one już są tutaj akurat nacięte, ale często są tak, że te pancerze są zamknięte, więc po zdjęciu pancerza potrzebujemy naciąć krewetkę po grzbiecie i wtedy wyciągnąć jelitko. Krewetki zrobione, na nasz sosik już trochę mniejszy ogień jest potrzebny. Rozgrzewamy tutaj patelnię, dodajemy odrobinę oleju. Do sosu dodaję jeszcze tylko dwie łyżki mąki ziemniaczanej. Hop, tak żeby on się fajnie zagęścił. Sosik już się zagotowuje, ale żeby podkreślić czerwony kolor, dodam jeszcze odrobinę barwnika właśnie spożywczego, tak żeby on był super czerwony. Sosik pięknie czerwony. Wyłączamy i wracamy teraz do krewetek. Patelnia świetnie rozgrzana. Dodajemy krewetki. Hop.
Pamiętaj, ważne to, żeby w krewetkach, żeby ich nie przeciągnąć. Naprawdę e, im wystarczy dosłownie moment, jak widzisz, że już jedna się różowi, e, jak się różowią z jednej strony, to już można je spokojnie przekręcać właśnie na drugą i one już będą świetnie usmażone. Dojdą sobie jeszcze w sosie. Dorzucam odrobinę groszku dla kontrastu i dodaję sosik słodko-kwaśny. Piękny kolor, super pachnie. Odrobina na koniec jeszcze oleju sezamowego i możemy wydawać. Miałem to dzisiaj wydać z makaronem, ale wolność Tomku w swoim domku, więc jak masz ochotę to zjeść na przykład z ryżem, to też bardzo Ci polecam. Super też smakują jako właśnie taka przekąska, czyli serwujesz to w ten sposób. Piękny kolor, zachęcający do zjedzenia. A, nie solił, nie solił.
Nie dość, że czarne rękawiczki, to jeszcze posolić nie umie. Debil. Nie posoliłem!
Nie posoliłeś!
Nie posolił!
Nie ma soli! Nie ma soli!
Słuchaj,
Leszcz.
człowiek rozmarzony to widzicie, coś czasami umknie. Także odrobina soli, pamiętajcie, przed smażeniem na krewetki, hops i pyszne, słodko-kwaśne krewetki gotowe. Niebiańsko wyglądają, super pachną, a jak smakują? Mmm, delikatne krewetki w wyraźnym sosie. Polecam Ci. Jeśli podobał Ci się ten przepis, kliknij lajka, zostaw suba, a na dole w komentarzu napisz, co jeszcze chciałbyś zobaczyć na tym kanale. Tymczasem do następnego przepisu, cześć! Szukasz innych pysznych inspiracji na krewetki? Kliknij link obok.